Wstaliśmy i niestety pada. No, w nocy tak lało. Była burza. Te pioruny uderzały tak w sekundę po mignięciu, więc gdzieś, nie wiem, z trzysta metrów od nas. E, I cały dzień ma teraz padać. Tak wygląda pogoda za oknem. E, kemping właściwie cały <laughs> nagle przestał żyć. Głośno padało, nie?
Bardzo głośno. Także się prawie nie dało spać, bo to tak dudniło, że po prostu...
No te takie deszcze we Włoszech to tak naprawdę słabną mniej więcej od połowy czerwca. E, I jak już przejdzie taki deszcz, no to zwykle to jest taka dwu-, trzygodzinna ulewa i znowu się wypogadza. Dzisiaj zapowiada nam się cały dzień deszczowy, także na razie zastanawiamy się, jak go zamierzamy spędzić. Wygrzebuję tutaj cieplejsze rzeczy, bo mam upchane tak. No bo rzadko się z nich korzysta, nie? Dobra, wyszedłem dzielnie na deszcz. Tu coś się dzieje, ktoś się rozkłada. Tak naprawdę. Zobaczcie na tych ludzi. No taki mikrowan. Niestety ma to do siebie, że jak pada, to jest katastrofa <laughs> tak naprawdę. Znaczy powiem wam szczerze, no musicie wyjść z tego auta tak naprawdę na zewnątrz. Oni też nie mają jakoś tak zrobione, że wychodzą do jakiegoś przedsionka. Więc no w tej chwili chodzą i mokną. No w tej chwili trochę zelżało. Ja idę do, no, do węzła sanitarnego. Skorzystam z okazji, po prostu coś tam więcej zrobię w tym węźle. Więc pewnie zobaczycie mnie w następnym ujęciu ogolonego na przykład. A węzełek naprawdę sztosik. Powiem wam, że fajnie, czyściutko jest po prostu super. A każde wejście, o tak jak ja, e, ślady robi. Więc oni to na bieżąco muszą sprzątać. No po wyjściu nadal niestety pada. No i tak no ma zelżyć czasami. Może przez godzinę, dwie nie będzie padało, to postaram się tą godzinę, dwie gdzieś wykorzystać i coś zrobić ciekawego. Dobra, słuchajcie, ja sobie zrobię tosty. Skorzystając z okazji, że to wziąłem, chciałem <laughs> tym masło. No wiecie co, nie mam jakoś, jakiejś ani pieczarek, wędliny, to mam tylko kiełbasę suchą tak naprawdę, więc będą z suchą kiełbasą tost, bez deseczki. Ale gdzieś mamy deseczki, nie? Tylko nie, nie wiem jeszcze gdzie. Jeszcze nie ogarnąłem.
Gratulacje.
Dobra, Luka, przestań nagrywać. Dobra, no w końcu deseczkę jednak wyjęliśmy, bo widzieliście, co się działo.
Zrezygnował od swojego pierwszego pomysłu.
No, ale trzeba było poszukać jej chwilkę. Wiecie co, powiem wam tak, no niby mamy więcej miejsca na blacie niż więcej, większość przyczep, ale tego miejsca na blacie po prostu bardzo brakuje. Jeżeli chcecie coś w kuchni robić, no to to miejsce na blacie no jest podstawą. A w wielu przyczepach to praktycznie zlew, kuchenka i koniec.
Zawsze można stolik użyć jako blat.
No można, ale widzisz, że tutaj raczej to rzadko, to jest mniej wygodne. Lepiej mieć blat, no. Nie wiem, tu ten ser wycieknie, ale dobra. Dobra, już się zrobiło.
O, takie piękne tosty powstały i to będzie takie moje śniadanko.
Fall from another scar, but I'm all healed up, standing steady.
O, zobaczcie, takie mam śniadanko.
I couldn't see colors, it was all in gray, till you showed me every shade. Now I feel like summer on a rainy day, like there's nothing left in my way. So if I ever lose my mind, I'll be fine, 'cause you're my silver lining. And if my world comes crashing down, I'll be fine, 'cause you're my silver lining. Yeah, you shine like a ray of light. Uh, cutting darkness out of my life.
Powiem wam jeszcze, że jest bardzo wilgotno i po prostu nic nam nie dosycha. Ręczniki nam nie dosychają. W ogóle czuć takie wilgotne powietrze w powietrzu, taka wilgoć w powietrzu się po prostu unosi. No ale no takie są uroki nad morzem, jeszcze deszcz pada, także jest mega taki zaduch, taki Amerykanie to humid nazywają. Dobrze, że nie jest jakoś super gorąco, bo jest tak koło dwudziestu stopni, więc się jeszcze da żyć. Ale tak wam nam szybko pokażę, że jeszcze muszę sobie popracować, wykorzystam tą okazję, bo mam trochę rzeczy do zrobienia, więc praca w re. Zobaczcie, bo nam się tutaj ta zasłonka rozwaliła. Weź Julka nogę. A zobaczcie, co Julka wypatrzyła przy okazji. O, tutaj mamy gniazdo os. To podejrzewam, że ono jest nieaktywne, bo by już tu były jakieś osy. Ale, ale jest. Ale jak one to sobie zrobiły w przyczepie? Musiało być otwarte i wtedy może, nie?
Napiszcie nam, o co chodzi. O co mogło chodzić, a może tak.
No o to, żeby osy dom ten...
No nie, no ale dlaczego się to zrobiło? No bo jakby...
W jaki sposób, jak było zamknięte, nie? Się to mogło zrobić.
Tak.
No ciekawe. Zobaczcie, tu wewnątrz są takie białe coś. Jak ja to wycisnąłem, to to z tego białego wyszedł miód tak naprawdę chyba. Albo jakiś taki nektar. No zapach miodu miało. No pogoda jest deszczowa, ale mam chociaż dobry tytuł na, to, na, na ten odcinek. Będzie Gniazdo os w przyczepie. E, także widzieliście. Malutkie gniazdo, os tam nie było, co prawda, więc nie chcę też, żeby tytuł sugerował, że tutaj nie wiem, co się stało, tak? Więc nie wiem, jak go tak naprawdę zdobyć.
Nie, to było gniazdo os.
No to było gniazdo os, tak? E, no ale tam miód był. Naprawdę był miód, jeszcze to zgniotłem tak palcem. Powąchałem i naprawdę miód, miodem pachniało.
Dobrze, że nie zjadłeś.
No nie, no już nie wiem, dobrze, że nie zjadłeś, no. Dobra, mm, wyjrzało troszkę słońce. Jest jeszcze tak rzeźkawo, no tak z dwadzieścia stopni jest, może dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa. E, Julka umyła naczynia. Mm, ja tutaj tak schowałem ten leżaczek, jak padł deszcz, ale to był słaby pomysł, bo i tak jest. Za... Znaczy tak jak padało, to po prostu popryskało na niego. Więc chyba trzeba go głębiej gdzieś chować. No nic, może mi się uda na dworze pogotować, bo obiad muszę zrobić jakiś. No muszę tą patelnię zmyć, bo Julca, Julka nie... No zostawiłem jak mycie patelni i mówię, sam ją zmyję, bo ją zapaćkałem od pierogów dość mocno.
Więc już nie będę szedł tam do tych, do tego punktu zmywania naczyń, bo jest troszeczkę daleko do niego, dla jednej patelni to już ją tu przemyję. Choć przydałaby się ciepła woda, tu nie ma, ale w kranach tu woda jest taka w miarę nagrzana.
And I'm right here, thinking, what am I gonna do? Oh, yeah, cause last night was the last time that I saw you. I might shake it up and roll the dice. Toast one up.
No, a ja będę teraz spaghetti robił na obiad. Zrobię to na dwa dni, no to wtedy no, nie będzie jutro gotowania, więc a dla nas, dla dwójki starczy. O. Nie wiem, jakie wy macie sposoby na krojenie cebulki. Ja kroję mniej więcej w ten sposób. Tak, tak. Coś takiego. Ja lubię zawsze do spaghetti dać dużo papryki, jak ono jest takie paprykowe. To na mi najbardziej smakuje. Marchewkę czasami dodaję taką tartą, ale teraz akurat nie mam. Ja w takiej czarnej e, skrzynce jakieś tam rzeczy sobie takie cięższe wożę i ją wkładam na przykład pod przyczepę, żeby ona była pod ręką, a jedzie w bagażniku. No i mi napadało, zacinało i miałem na przykład ryż. I zobaczcie, cały mokry jest przez to ryż. Ty, ty, patrzcie, coś dziwnego się dzieje.
Co?
Patrz.
O Boże!
Chciałem nagrać kamerą, no tutaj jak robię, ale w ogóle coś się... Coś jest nie... No nie, to teraz jest dobrze, ale słuchajcie, no strasznie migało. Więc no robię spaghetti generalnie. Coś jest nie... No nie, to teraz jest dobrze, ale słuchajcie, no strasznie migało. Więc no robię spaghetti generalnie.
Słuchajcie, mamy to podejrzenie, że tata nie wziął przypraw.
Kurde.
<laughs> I znowu spaghetti.
Może w tym białym koszyku są jeszcze.
Zobaczymy, czekajcie. Chodzę tylko tutaj.
To wiecie co, to jest mały problem, jak nie wziąłem przy-, przypraw z takiego powodu, że sobie kupię. <laughs> Że to jest łatwo rozwiązać ten problem, ale teraz na spaghetti będzie ciężko czekać.
Wow. Ja myślę, że cię nie stać na przyprawy.
Ty, matka mnie zabije, zobacz jej książkę.
O Boże, cała zamokła.
Eee, kurde, ja nie wiedziałem, że ona tu książkę ma.
Patrzcie. Matko jedyna.
Boże, kochany.
Tata ma dosłownie przewalone.
Weź tego mentali-, mentalistę, weź na stół.
Przewalone ma, przewalone ma widzowie, przewalone ma. To jest jego koniec, koniec kanału Rodzinsonada.
A przypraw nie ma. Ty to, to też weź do tego, bo to...
Nie wiem, co to jest, jest jakaś... Co to? Aha, jakaś, jakaś kawa.
Nie weź, bo to nie może tak być, no.
Zobaczcie, kawa też zamoczona. No ale ta książka, ta książka to jest literalny hit.
To weź. To weź. Nie wiem, tu czy wziąć to i to.
No, to były takie. O, dobra, dobra. Słuchaj. Takie jakieś biosezamy i tak dalej, różne, bo takie ma nasza mama rzeczy, bardzo z nich korzysta, szczerze mówiąc. Bardzo je lubi. Tata jeszcze szuka tutaj.
Nie ma.
<laughs> A taka ciekawostka, żeby nie było za wesoło. Mama podobno źle się czuje i na deszczu jest jej zimno, więc co z tego wszystkiego wyjdzie? Mamy takiego pecha.
A my zawsze coś mamy. No niestety. Dobra, Julka, jakoś to będzie. Jakoś zawsze jest.
<laughs> No, jeszcze szukamy przypraw.
A, dobra, są. Ja zapomniałem, że do takiego wielkiego to włożyłem i, i dlatego, bo zwykle tu jechały.
O Boże, to zapominalski.
Zwykle o tu jechały. A tym razem mm, zmieniłem, no. Pamiętajcie, nie zmieniajcie nic. Jest las, zróbcie tak jak już macie i nie zmieniajcie.
Porady Michałka. Tata już dodał przypraw, jak widzicie.
Ale... A,
Jakie? O, aż kichnął.
pieprz! <laughs> Dlatego kicham.
Gada to.
Pieprz, co jeszcze? Paprykę mm, i chili.
Mhm.
Ale wiesz co, podkręcę gaz, bo tak no, słabiutko się.
Pokażę wam moje najnowsze odkrycie, które moim zdaniem jest mega dobre. W sensie taty najnowsze odkrycie, ale powiedzmy, że moje. Ja to, ja to spróbowałam, więc jakbym odkryła. No więc to jest taka herbata na zimno. Jak widzicie, tak ona tutaj wygląda. I zaraz wam pokażę, jak się przygotowuje, a naprawdę jest bardzo dobra.
I to nie jest promocja.
Tak. No ale generalnie chodzi o to...
<laughs> Po prostu jej zasmakowała.
Tak. Generalnie chodzi o to, że też się tego nie zalewa gorącą wodą, co jest inne niż w przypadku normalnej herbaty.
Zwłaszcza latem, nie? No dobra, tu spaghetti się robi.
Tak. No a więc do robienia tego korzystam oczywiście również z mojej ulubionej wody. To też nie jest reklama, ale naprawdę bardzo lubię tą wodę. Moim zdaniem ona ma najlepszy smak po prostu i trzeba nalać tutaj dwieście mililitrów do tego kubka. Tutaj mam właśnie taki kubek, który ma miarkę, dlatego po prostu jest to łatwiej odmierzyć. Teraz mamy już te dwieście mililitrów wody, bo nalałam i teraz po prostu włożyłam tutaj herbatę i teraz musimy to zalać. Mam nadzieję, że wszystkie nie rozleję, bo robię to patrząc w kamerę, więc jakby... Tak. I teraz według instrukcji trzeba to mieszać. Problem tylko jest taki, że to się zawija ta łyżeczka w ten wymoczek, ale dobra, jakoś sobie poradzimy. Teraz według instrukcji wystarczy poczekać osiem minut i powinno być gotowe.
I wiecie co jeszcze? Dlaczego nie pójdziemy po prostu do jakiejś restauracji i nie kupimy sobie spaghetti, tylko robimy to spaghetti? No, z dwóch tak naprawdę powodów. Po pierwsze, gotowanie na kempingu to jest fajna sprawa. To jest pierwsza rzecz. Właściwie z trzech. Po drugie, wierzymy, że to, co sobie sami zrobimy, będzie po prostu najlepsze. No, staramy się jakieś tam lepsze produkty zawsze używać, tak, i wiemy, co się działo z tym jedzeniem.
No i trzeci powód jest taki, że po prostu no tyle co my jeździmy, to jeżeli ja miałbym, nie wiem, sześćdziesiąt dni w roku mniej więcej, czy tam, no tak mniej więcej, wydać na obiady, no na każdy obiad, no czasami nawet sto euro wchodzi, prawda? No to mamy sześćset sześć tysięcy euro na same obiady. Wtedy by wyszło. No pewnie trochę za dużo, tak? No ale powiedzmy, no nie wiem, pięć tysięcy euro na same obiady, no to jest masakra, no to się tak nie da. Albo dużo się jeździ, albo i się wtedy trzeba gotować samemu.
No i czwarty powód materiału na vloga.
No i... A, no <laughs> właśnie. I czwarty powód, materiał na vloga też jest, tak? Bo akurat, no nie wiem, no, część ludzi po prostu, no fajnie jest gdzieś, jak ludzie sobie gotują. Ja sam lubię oglądać, jak ludzie gotują. A najbardziej to lubię, jak gotuje Makłowicz, naprawdę. I jeszcze opowiada tam o tym, no rewelacyjne, ja bardzo lubię jego. Będzie pyszne spaghetti i to z przyprawami.
Widzieliście kiedyś, jak ktoś tak profesjonalnie nalewa wodę do garnka?
Ale wiesz co, właśnie fajnie jest, jak się ma na parceli wodę praktycznie przy samej przyczepie. To jest naprawdę wygodne. Stoję sobie pod oknem tutaj i nagle zaczyna tu mi padać znowu. Także, no Julka, pokaż.
A ja czytam sobie manga. Czytam
A co to w ogóle czytasz? Co to jest?
manga. Mama mi taką kupiła.
Aha, no to jakieś takie dziwne rzeczy, ale ty już jesteś duża, więc... <laughs> Takie oczy. Ałać. Gorące, no.
Parząco, tata się poparzył. Zobaczcie, co dla filmu zrobił. Wsunął się poparzył dla filmu.
Proszę cię, dla filmu, kurde. Ty małpo jedna, naprawdę.
Skoczył z bloku dla filmu. Patrz, aparat zaparował.
A czekaj, bo ja to muszę zapalić. <laughs> To, czekaj.
Może lepiej się tak bardzo nie śpieszmy i wiesz, tak bardziej powoli.
Bardziej powoli, czyli wolniej.
Tak.
Aha. To zrobić, żeby się nie wyskakiwało, żeby nie wyskakiwało z patelni. A makaron to jakiś taki dziwny, kukurydziany, bezglutenowy, bo kupiłem kiedyś i teraz trzeba go zużyć, bo tak leży i leży.
Bezglutenowy tata kupił.
No trudno, on nie jest taki fajny jak taki zwykły, ale trzeba go zużyć. Powiedz, ile chcesz.
Teraz tata nakłada.
Tyle?
O nie.
Jeszcze? Jeszcze troszeczkę.
Nie już.
I jeszcze trochę.
O Boże.
Proszę, to dla ciebie. Trzymałem buty pod przyczepą, bo to się tak wszystko nie mieści, a tam głęboko były, a one jednak mimo wszystko mokre są. Także ja nie wiem, jakim cudem tak pod przyczepę padało, no dziwne.
Zacinało.
So let me put a smile upon your face.
A w następnej lokalizacji chociaż ten daszek rozłożymy, bo no zawsze można, jak tak troszkę pada, posiedzieć na zewnątrz. A my w sumie jutro jedziemy, dlatego już nie chciałem tego daszku jeszcze rozkładać, chować i tak dalej. Idziemy tak po kempingu i powiem wam, że jest moda. Coraz więcej widzimy takich um, busów malutkich. Jak jeszcze szliśmy po kempingu i powiem wam, że teraz jest moda na takie mikrokampery. Jakąś Volkswagen Californię albo ewentualnie Ford Nugaty. Naprawdę coraz więcej ludzi je ma teraz. Tutaj są opisane różne atrakcje w Triest, Trieście, więc chwilę przytrzymam kamerę, to sobie zastopujcie, jak chcecie zobaczyć, co tu robić. No i taka mapka. Na tej mapce, co pokazałem, te atrakcje były zaznaczone, a tu macie taką mapę fizyczną. No my jesteśmy tutaj i chcemy się teraz przejść. Zobaczcie, tu są te klify takie. Póki nie pada, na chwilę przestało padać, więc się przejdziemy tym czerwonym szlakiem tu po klifach trochę. Wchodzi się tu zaraz za kempingiem. Tu za tym płotem jest nasz kemping, a tutaj jest ta ścieżka. O, tak to wygląda. O, ta ścieżka tutaj wzdłuż kempingu, a potem idzie, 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 aż do Duino, gdzie tutaj jest zamek. I tu już widać ten port na dole, co my wczoraj byliśmy. I zobaczcie, tu takie ładne miejsce, bo są takie barierki. I tutaj można sobie wyjrzeć i podziwiać piękne widoki. No ładnie tu jest, naprawdę. Zobacz, to na dole to wygląda jak jakiś parking taki wielki. Weź tu zbliż. Nie? To jest jakby parking. Tam jest plaża tutaj. I tutaj te klify. A my jesteśmy na górze tu na kempingu. A tam byliśmy, to jest te Piccolo, tak? Tamten port. Super. A tutaj jest takie fajne gołoborze. Po prostu takie naprawdę skalisty teren. No fajna jest ta ścieżka, naprawdę fajny tutaj trekking można zrobić. Powiem wam, że piękna ścieżka na taki lekki trekking wzdłuż morza tutaj, właśnie koło kempingu idzie, także bardzo wam ją polecamy. Super było. No my wracamy już na kemping, a tu znowu deszcz zaczyna padać. Także tylko chwila była tej przerwy akurat.
Zobacz, to pokażę na ziemię.
Tak. Widzicie, znowu zaczyna padać. Akurat była ta chwila, którą wykorzystaliśmy z Julką na mały trekking, a teraz musimy pojechać gdzieś, no, gdzie nie zmokniemy. Ale mamy już pomysł, także zostańcie.